Twoje dziecko bardzo dużo Ci powie albo bardzo dużo mówi na temat tego, co dzieje się w Twoim systemie rodzinnym. Dzieci są takimi bardzo wrażliwymi zakończeniami nerwowymi systemu rodzinnego, tak? I właśnie trzymając się tej koncepcji, że rodzina to system, system naczyń powiązanych, gdzie każdy wpływa na każdego, to dzieci są właśnie takim wyjątkowo wrażliwym sensorem, e, przy którym wychodzą różne tematy, tak? Czyli e, wszystkie jakby konflikty, na przykład takie emocjonalne, czy to jednego, czy drugiego rodzica, czy takie historie pod tytułem, że na przykład rodzice mają w stosunku do siebie antagonistyczne postawy, no ale jakoś tak chcą w takiej dobrej intencji, tak, chcą przed dzieckiem tego nie okazywać, czyli na przykład nie, nie kłócą się przy dzieciach, no, natomiast kłócą się na przykład, gdzie dziecko jest, nie wiem, w przedszkolu czy, czy w szkole. Natomiast to, to słuchajcie, <laughs> dzieci i tak, i tak one to zbierają, dzieci i tak, i tak to czują, tak, że między mamą a tatą jest jakiś mur, jest, jest jakaś, nazwijmy to sobie, kosa i, i, i dzieci będą w jakiś sposób to dźwigać, tak, tak, tak możemy trochę e, po hellingerowsku e, powiedzieć. E, czyli e, wszystko to, co nierozwiązane w systemie rodzinnym, e, to może się manifestować właśnie poprzez różne, e, nazwijmy to, dolegliwości, które te dzieci będą nam pokazywać, czy które będą odczuwać. I te tak zwane dolegliwości, one mogą być zarówno natury takiej behawioralnej, tak, emocjonalnej, psychicznej, ale również zdrowotnej. I tutaj też taką ciekawą perspektywę dostarcza nam medycyna chińska, która tak dosyć tutaj jednoznacznie mówi, że wszystko, co dzieje się do jedenastego roku życia u dziecka, tak zdrowotnie, włączając to zwykły katar, ma związek z tym, co dzieje się w systemie rodzinnym. To jest, to jest spojrzenie medycyny chińskiej. Tak? No jakbyśmy sobie popatrzyli z perspektywy ustawień systemowych Berta Hellingera, no to może tu nie, nie wyjdzie to tak jednoznacznie, ale wyjdzie to, co, to, co tu od początku tego materiału mówię, że, że tak, że to, co u dzieci się tam pojawia, to, to nie jest takie z powietrza, nie jest znikąd, nie jest oderwane od, od całości.
A my w tym naszym zachodnim społeczeństwie mamy taką tendencję, nie? Że, że tak sobie wyizo- wyizolowaliśmy poszczególne elementy i tak chcielibyśmy sobie oglądać te elementy w, w oderwaniu właśnie od, od tej większej całości. I to w ogóle w mojej opinii to jest główny trud na przykład psychoterapii dziecięcej, bo w psychoterapii dziecięcej podstawą powodzenia takiego przedsięwzięcia, jakim jest terapia dziecka, w mojej opinii, jest to, żeby to dziecko miało świadomych rodziców, którzy zdają sobie sprawę z tego, że to, co dzieje się u nich, wpływa na to dziecko. Ja, ja na przykład z tego względu już, już od y, dosyć długiego czasu raczej nie przyjmuję y, dzieci na terapię, raczej pracuję z osobami dorosłymi, zdarza mi się też jeszcze pracować z młodzieżą czy z młodymi dorosłymi. No między innymi z tego względu, że bardzo dużo energii taki terapeuta dziecięcy musi wkładać w to, żeby przekonać tych rodziców, że to oni muszą poczynić pewne zmiany i wtedy ta zmiana zamanifestuje się u dziecka, tak? I to, to jest takie <laughs> przedsięwzięcie, które jest bardzo, bym powiedział, wymagające, energochłonne, tak? I, i ja, ja przyznam, że już po, po wielu latach pracy to wybieram angażować się tam, gdzie od razu mam do czynienia z, z odbiorcami, którzy wiedzą, że to oni muszą coś zmienić, tak? No to taki, taki mój e, wybór. E, także, także jak główny wydźwięk tego, tego dzisiejszego materiału właśnie ma być taki, że, żebyście zwrócili uwagę, że jeżeli wasze dzieci mają jakieś czy mniej, czy, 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 czy bardziej poważne czy zaburzenia, tak, czy, czy prezentują jakieś trudne zachowania właśnie, czy jakieś powracające e, tendencje do, do pewnych chorób czy, czy schorzeń, e, to ja osobiście rekomenduję e, obejrzeć sobie ten temat właśnie przy pomocy ustawień systemowych chociażby, e, bo mo- może się okazać i bardzo często się okazuje, że to, co to dziecko prezentuje, jest wynikiem jakiegoś tematu, który potrzebuje być zauważony, tak? I tutaj znowu możemy sobie wspomnieć o słynnych porządkach systemowych, które Bert Hellinger opisał. Ja, ja o nich mówiłem, zdaje się, chyba wczoraj czy, czy przedwczoraj, także nie będę dzisiaj już się powtarzał, ale bardzo często właśnie to, co te dzieci nam poprzez właśnie te różne dolegliwości mówią, to, to, to jest związane właśnie z zaburzeniem minimum jednego z tych porządków. I to chyba, słuchajcie, tyle na dzisiaj. To taka ma być myśl pobudzająca pewną refleksję i mam nadzieję, że to się udało. Tymczasem trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Hej!